Ale fajne. A. Siemano, a więc jestem na wodzie P Z W. Jest to taki zbiornik ala zaporowy, gdyż kiedyś tu była malutka, bardzo malutka rzeczka, płynęła i zrobili tutaj taką jakby śluzę, przyblokowali. E, tam dalej widać mniej więcej jakieś takie wystające kępy, jest tam bardzo dużo pociętych drzew i także pnie wystają. Trzeba uważać na to, bo jest, za, bo jest dużo zaczepów w pływaniu, też można pontonem czy łódką się nadziać i można sobie narobić bidy. No ale będę próbował coś tutaj połapać, na spinning oczywiście. A jak mi to wyjdzie, to zobaczycie. Zrobiło się troszeczkę zimno, także zaraz wskoczę w kombinezon. Niby maj, a ile jest? pięć sześć stopni? Zimno. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, zapraszam na fanpage i życzę im powodzenia. Trzymajcie się, heja. No i słuchajcie, zawsze mnie ciekawiło, jakie na tym zbiorniku jest dno. W końcu sobie to sprawdzę. Deeper Chirp mi to umożliwi. Za chwilę będę znał tutaj, jak, gdzie jest górka, gdzie jest dołek. Właśnie zawsze mnie to ciekawiło. Odpalamy aplikację Deepera. O, kontynuuj, włącz lokalizację. Ok. Włączamy lokalizację. Za chwileczkę nam się jest. Już złapał nas Deeper. Ściągamy mapę. Szuka Chirpa. Za chwileczkę powinien się odpalić. Jest. Ok. A więc przy brzegu, jak widzicie, mamy jakiś metr, dwa, coś takiego. No dobra. Czas to teraz wyrzucić. Odłożę na chwilę telefon.
Wędeczka. Nie musi być jakiegoś strasznego. A, dobra. Wyrzutu. I sprawdzamy. W tamtym miejscu, gdzie wyrzuciłem, jest dwa i trzy metra. Dno jest w miarę równe. O, tutaj się robi jakiś uskok delikatny. No, przy wierzchu jakaś drobnica chodzi. Widzę. dwa i trzy metra. Woda ma trzynaście i pół stopnia. Czyli jest cieplejsza jak jest na dworze. Tutaj coś jest. Jakiś taki odczyt dziwny. Nie sądzę, żeby to było ziele, bo nigdy tutaj na ziele się nie napotkałem, także musi być jakaś pewnie przypływająca rybka była. A tutaj jest dno takie delikatnie pofalowane. Tutaj są jakieś ryby. O, tu jest jakaś ławica ryb. O proszę, o proszę. Dosłownie cztery metry od brzegu. Jest też coś większego. O i tam jest coś większego. Cała ławica ryb. Tutaj stoi pewnie jakieś płotki, może krasnopióre. Dobra, mamy przy brzegu, jeszcze sprawdzimy tamtą część. Ona mnie bardzo interesuje. A. Dobra, jak jest tam z głębokością? Tam jest równiutkie dwa metry i widać, jest dużo ryby. O, są duże ławice, ale to przypuszczam, że przy trzcinach to tak się dzieje. Przy grążelach, przepraszam. Tam stoi jakiś fajny drapieżnik. Albo wyszedł, albo... Ale coś tam jest. Tutaj może być drapieżnik. No, tutaj coś ładnego jest.
Mm. Jest bardzo dużo ryb, widzę. Cała ławica. Ciekawy jestem, co to. Karpiki, ale ryb, ale ryb. Nie wiem, czy to widzicie, mam nadzieję, że ekran. Jest tutaj dużo ryby, widzę. Tutaj na dnie stoi na pewno jakiś drapieżnik, w którym miejscu tam. Zaraz będziemy to obrzucać spinningiem na nasze realistyczne gumeczki. Gdzie jest deeper? Powoli zmierza w moją stronę. Ale fajnie. Bardzo fajnie to wygląda, jak to woda P Z W. Tutaj jakieś większe na półtora metra ryby. Tutaj znowu jakiś drapieżnik stoi, znowu w tamtym miejscu. Widać ławica ryb i od razu stoją drapieżniki pod nimi. Tutaj na sto procent stoi jakiś drapieżnik. Na półtora metrowej wodzie. I tutaj już się kończą ryby. Czyli stoją wszystkie tam. Tam chyba jest rowek. Idzie. Pewnie stare koryto tej małej rzeczki. Tutaj coś stoi. Też tak mniej więcej. O, o, o. To są na bank jakieś drapieżniki. Na sto procent jakieś drapieżniki. I tutaj to samo. Może to być e, stado okoni. Jest to bardzo, bardzo prawdopodobne, bo jest tutaj ładny okoń i jest go sporo. Także przypuszczam, że to mogą być ładne okonie. No i ciągniemy dalej. Tutaj coś większego stoi. Albo znowu w dalszym ciągu okonie przy dołku. Malutki dołek. Mogą być też sandacze, bo wiem, że tutaj sandacze zostały wpuszczone przez P Z W oraz sumy. Może niestety dla zbiornika te sumy tutaj wylądowały.
I tu jakaś ławica, mała ryb już bardzo, bardzo przy brzegu. No dobra, i teraz możecie sobie w deeperze sprawdzić na mapce, jak jest głęboko. No jest tak wygląda mniej więcej mapka, można sobie sprawdzić. Zrobić na stałe mapę taką, żeby wiedzieć na przyszłość wszystko, ale ryb. Tutaj też może być stado okoni. One są z dna się podrywają, tutaj się podrywają z dna, albo aż na dno schodzą. Może zaraz wezmę okoniówkę? Tak to bardzo fajnie wygląda, obiecująco. I tutaj jakiś przy brzegu stad. No dobra. Tyle zmacania deeperem wody. Wiem, gdzie rzucać. No i za chwilę zaczynam zabawę. Patrzcie. Było skubnięcie i bez ogona. Holender jasny. Albo sandacz, albo jakiś nieduży szczupak.
O. Perfekt. Może będzie kolejny. Chupacabras. A jeszcze tutaj trzcinę, linię trzcinek obrzucamy parę razy. O, czyżby coś było? Siedzi. Siedzi szczupłak. Ale zapiął się. Jest. Taki szczupłak. Wiedziałem, że wyjdzie z tego miejsca w końcu. Ach. <laughs> Patrzcie, jak zażarł. Oddaj mi gumę teraz. A jeszcze plecionkę zawinął. E, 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 bo ty mi przygryziesz zaraz. Natural. Płoć karbowana. Taki oto szczupaczek. Za chwilę go zmierzymy. Myślę, że coś koło wymiaru powinien mieć. Nie? Taki szczupłak. A ile ma? Ma pięćdziesiąt dwa centymetry. Trochę krewka mu poszła. pięćdziesiąt dwa centymetry. A, ale poszedł. Licznie. A. Tak jak mówiłem, główeczka od Starbite'a, natural. E, płoć karbowana, nie natural. Także jak widać skuteczna. O, nie bardzo jej nawet. Nie, tutaj ją roztrzaskał trochę. No ale jeszcze znośnie.
Dobra. Bierzemy się za dalsze wędkowanie. Nasze matomiarki, jeśli by ktoś chciał zakupić, są dostępne u Rafisza na stronie. Teraz wam jeszcze coś za chwileczkę pokażę. Patrzcie teraz, przyponik. Przyponik J M C Adventure. Jest to przypon tytanowy. Zero sprężynki. Jest prosty jak był. Dobra, latamy dalej. O, siedzi kolejny szczupol. Dopiero co. Kurde. Dopiero co wyciągnąłem jednego. O. Ale fajne. O, jest. Jest. Ha! Szok. Znowu na płoć karbowaną. Ale one mnie dzisiaj zmasakrują. Tu płoć jak mają tak brać. O, ten już ma, przypuszczam, koło sześćdziesięciu centymetrów. Patrzcie, znowu płoć. Szok. Uff. <laughs> Ale zabawa. Z tym odejdę kawałek tutaj na trawkę, bo jest spory. Zobaczymy, ile ma ten szczupak. Żeby to było widać dobrze. Ten ma sześćdziesiąt centymetrów. Taki sześćdziesiątak. Uff. Ale szybka piłka. Patrzcie, z jednego miejsca piękny sześćdziesiątak. Au, au, au. Taki ładny. Dobra. Zmykaj teraz po tatusia. Ale poszedł. Uff. Świetnie. Ale się zaczął dzień. Uff. Płoć karbowana. Ho, ho, ho. <laughs> Pięknie. Normalnie w ciągu dziesięciu minut dwa takie fajne szczupaki. Płotka po drugim szczupaku no jest trochę bardziej pocięta, ale jest cała. Przypon prosty. Uff. Dobra, machamy dalej.
Dobra, spróbujmy teraz na odmianę zarzucić okonka. Okonek będzie również natural, również na główce od Starbite'a z oczkiem tym razem. Zobaczymy. A ten, ten. O, tak wygląda okonek na... O, idealnie pod trzcinkami. No i po rybkach. Niestety zaczął padać coraz większy deszcz. Nie dość, że było zimno, to jeszcze deszcz. I trzeba było się zwijać. No, wpadły jakieś tam szczupaki, ale to już widzieliście na filmie. Oczywiście na naturalne przynęty, co mnie najbardziej cieszy. Także są łowne i to jest fajny szczupak, sześćdziesiąt centymetrów to już jest naprawdę fajny szczupak, nie ma co narzekać. Tym bardziej na płoć karbowaną. No dobra, lecę do domu. Zapraszam oczywiście do subskrypcji na fanpage, stawcie łapkę w górę i do usłyszenia do następnego filmu. Trzymajcie się, hej!